Witajcie, moi drodzy, przed nami kolejny odcinek vloga, a w nim kolejna elegancka przygoda. Tym razem opowiem o klasycznych garniturach ślubnych, przedstawię opcje dostępne panom młodym, opowiem, jakie kroje są najlepsze, jakie dodatki warto wybrać oraz na które tkaniny warto postawić. Zapraszam! Jedną z pierwszych decyzji, oczywiście po podjęciu tej o ślubie, przed którymi stanie pan młody, jest wybór ubrania ślubnego. Moim zdaniem najkorzystniejsza opcja stojąca przed panem młodym to klasyczny garnitur ślubny. Garnitur ten ma pewną znaczącą przewagę nad suknią ślubną. Suknia ślubna z założenia użyta będzie jeden raz, podczas gdy garnitur ślubny, jeśli do tematu podejść z odpowiednią przenikliwością, może być noszony wielokrotnie, błyszcząc w dniu ślubu odświętnością i formalnością, a później przy odpowiednio dobranych dodatkach i sposobie noszenia, nadając się na wiele, wiele kolejnych użyć przy okazjach formalnych i biznesowych. Warto zwrócić uwagę, że znacznie obniża to koszt garnituru na założenie, co sprawia, że można poświęcić na niego większy budżet. Dzisiaj wiele osób uważa, że garnitur to ubranie konserwatywne, wręcz zabetonowane. Ale to nieprawda. Garnitur wysokiej klasy, czyli taki, który ma ponadczasowe proporcje, taki, który ma prawidłowy krój, surowce wysokiej jakości, jest ubraniem niezwykle elastycznym. Ten sam garnitur, który w dniu ślubu jest stonowany, jest odświętny, podkreśla, jak niezwykła to sytuacja, już kilka tygodni później, kilka tygodni oczywiście dlatego, że po podróży poślubnej może prezentować się zupełnie inaczej. Zobaczcie sami. To to samo ubranie przygotowane na okazję biznesową. Garnitur granatowy, dokładnie ten sam, ale wzorzysty krawat i piękna jedwabna poszetka sprawiają, że wraz z błękitną koszulą cała stylizacja prezentuje się całkowicie inaczej. Ale to i tak nie wszystko, bo można pójść jeszcze dalej i sprawić, że garnitur będzie niemal casualowym ubraniem. A tutaj propozycja jeszcze mniej formalna, trochę ekspresyjna. To ten sam garnitur, ale z chropowatym, mniej formalnym krawatem o grubym splocie, z przepiękną kolorową poszetką, a także casualową koszulą w kratkę gingham albo vichy, która sprawia, że garnitur ten jeszcze bardziej traci na formalności i nadaje się już nie na ślub, a na przykład na ważniejsze okazje rodzinne, takie jak chrzty, komunie czy nieco bardziej formalne imprezy urodzinowe. Korzystając z okazji, chciałbym przypomnieć Wam, że ten odcinek to nie tylko wiedza teoretyczna, ale ma on także swoje przedłużenie w praktyce, ponieważ wszystkie ubrania, które dzisiaj prezentuję, to ubrania produkowane przez markę Miler Menswear, która jest partnerem mojej twórczości. Jeśli ktoś z Was poszukuje garnituru do ślubu albo garnituru do innych celów, to naprawdę zachęcam do tego, aby stronę milermenswear.com odwiedzić.
A jeśli ktoś z Was poszukuje prawdziwej perełki, garnituru niezwykłego, prestiżowego, niezapomnianego, to chciałbym przypomnieć Wam o fenomenalnym projekcie, który zrealizowaliśmy, garnituru Miler Blue z niezwykłą podszewką, z ilustracją Alka Lisa Kuli Morawskiego, która po prostu zapiera dech w piersiach. Zobaczcie sami. No to zaczynamy. Najbardziej podstawowym ubraniem ślubnym jest dwuczęściowy garnitur jednorzędowy, który w świecie elegancji jest jednym z najnowszych jej dodatków, dlatego pozwoli pokazać, że jesteś nowoczesnym gościem, który pamięta, że jest już XXI wiek. Ale z tym luzem, świeżak, to ty mi nie przesadzaj, bo można przyjść w koszuli, w kamizelce albo nawet w dresie, ale za 10 lat, pokazując rodzinie albo dzieciom zdjęcia, to ty się będziesz tłumaczył. Zupełnie szczerze uważam, że dwuczęściowa jednorzędówka to garnitur, który w swojej garderobie powinien posiadać absolutnie każdy mężczyzna. Wielu panów mówi dzisiaj, ja to mam luz, ja mam swobodę, chcę być niezobowiązujący i casualowy, dlatego ubieram się tak, jak chcę. I to oczywiście brzmi dobrze, ale prawda jest taka, że jak cię widzą, tak cię piszą. Pierwsze wrażenie robi się tylko raz, a każdy z nas ma w życiu wiele okazji, w których po prostu garnitur wygląda najlepiej. Dlaczego nie mieć w szafie jednego porządnego garnituru, który załatwia absolutnie wszystko swoją elastycznością? Takim garniturem jest garnitur Phoenix od Miler Menswear, który projektowałem w taki sposób, aby mógł być przystępny cenowo. To garnitur z włoskiej wełny, z guzikami z orzecha corozo. Ma szerokie klapy, wysoką kozerkę, skośnie umieszczoną brustaszę. Wszystko to poszerza klatkę piersiową, nadaje mocy ramionom, podkreśla talię dzięki niskiemu punktowi środkowemu i to wszystko wcale nie musi być kosztowne. Cena Feniksa z pewnością Was zaskoczy, dlatego warto się tym garniturem zainteresować. Ciekawą opcją na rozwinięcie dwuczęściowego garnituru jednorzędowego jest garnitur trzyczęściowy, w którym dokładamy kamizelkę. Kamizelka ma jedną wielką zaletę. Można w każdej chwili ją zdjąć lub w ogóle jej nie założyć, co sprawia, że mając garnitur trzyczęściowy, jednocześnie mamy też dwuczęściowy. Kamizelka taka noszona jest pod marynarką i ma ona jedną wielką zaletę. Można ją w każdej chwili zdjąć albo w ogóle jej nie założyć, co sprawia, że mając garnitur trzyczęściowy, mamy też dwuczęściowy. To jednak nie jedyna opcja.
Opcją jest także kamizelka koordynowana, czyli mówiąc kolokwialnie, nie w kolorze nadwozia. Często wielu panów, którzy kupują w Miler Menswear, decydują się na kontrastujące kraciaste kamizelki, które pokazują ten formalny wygląd garnituru trzyczęściowego, jednocześnie wrzucając trochę kolorystycznego luzu. Garnitur jednorzędowy to opcja dla początkujących adeptów klasycznej męskiej elegancji. Osoby średnio zaawansowane mogą zainteresować się trzyczęściówką z kamizelką w kolorze garnituru lub koordynowaną, ale dla osób aspirujących do świata zaawansowanych adeptów klasycznej męskiej elegancji jest garnitur dwurzędowy. Dwurzędówka to cudowne ubranie, które jednak niesie ze sobą pewne wąskie gardło. Marynarki dwurzędowej nie rozpina się siadając, co trochę odbiera komfort użytkowania, ale rekompensata jest niezwykle słodka. Garnitur dwurzędowy ma cudowne proporcje, przepiękne, ułożone w kształcie litery V guziki, których efekt poszerzenia torsu i zwężenia talii potęgowany jest szerokimi klapami frakowymi, naprawdę robią wrażenie i uważam, że jest to garnitur, który z pewnością należy wziąć pod uwagę. W tym miejscu muszę dodać jeszcze jedną ważną rzecz. Garnitur dwurzędowy to już nie przelewki, to ubranie o skomplikowanej konstrukcji, w której naprawdę proporcje są wszystkim. Dlatego nie jest to miejsce na oszczędności. Dwurzędówkę trzeba kupić od marki, która wykonała swoją pracę, odrobiła zadanie domowe, sprawiając, że jej dwurzędówki są po prostu olśniewające. W Miler Menswear poświęciliśmy na to mnóstwo czasu i z naszego modelu Gecko jesteśmy naprawdę dumni. Dlatego jeśli szukacie klasycznej, pięknej, okazałej dwurzędówki, która podkreśla te cechy męskie, zachęcam Was do tego, abyście obejrzeli sobie właśnie nasz garnitur Gecko, który jest rasowym okazem dwurzędowego garnituru. A skoro oglądacie i tematyka ślubna jest dla Was interesująca, to przypominam, że pod wideo znajdziecie przycisk subskrybuj, a także dzwoneczek, które sprawią, że nie przegapicie kolejnych odcinków, a na moim kanale odcinki pojawiają się regularnie i nie brakuje odcinków zarówno o ślubie, jak i o ubraniach. Jeśli znacie kogoś, kto obecnie przygotowuje się do ślubu, pamiętajcie, aby rekomendować moją działalność, ponieważ ta może okazać się przydatna. Dzięki za to! Znamy już podstawowe typy garniturów. Ja wiem, że większość panów młodych chce wszystko szybko i na gotowo. Jednak typ garnituru to nie jedyna rzecz, którą pan młody wybiera, ponieważ pozostałe elementy, zarówno w postaci dodatków, jak i pewnych cech garnituru są równie ważne. Zostańcie ze mną, aby dowiedzieć się więcej. Klasyczny dylemat pana młodego to wybrać krawat czy wybrać muszkę. Moja rada jest taka. Krawat to wspaniały dodatek, ale jeśli w głębi serca czujesz, a jeśli tak jest, to czujesz, że chcesz wybrać muszkę, To ty mi, świeżak, powiedz, kiedy jak nie na własnym ślubie? Ślub i wesele to taki czas, w którym wszyscy goście są tam dla pary młodej. Nikt nie kwestionuje wyglądu pana młodego. Dlatego ten element muszki, którym najbardziej odstrasza, czyli wszyscy będą się na mnie patrzeć, jest najmniej straszny w momencie ślubu, bo i tak wszyscy będą się patrzeć. Zatem jeśli chcesz muszkę, to bierz muszkę. Pamiętaj tylko o jednym. Muszka niesie ze sobą pewien wymóg. Koszula do muszki powinna mieć krytą plisę w stroju formalnym, tak aby nie było widać guzików. Decyzją, którą pan młody również musi podjąć, jest wybór koloru garnituru. Choć klasyczna męska elegancja podobno jest ponadczasowa, to jednak występują w niej trendy, które jednak zmieniają się bardzo powoli. Jeszcze 15 lat temu głównym, wiodącym kolorem garnituru był grafit, antracyt, stal, wszystkie odcienie szarości. Od kilku ładnych lat dzisiaj rozmawiamy już niemal tylko o garniturach granatowych. Chciałbym jednak przypomnieć, że niektórzy panowie, zależnie od karnacji, kolorów skóry, doskonale wyglądają również w garniturach grafitowych, dlatego być może także warto wziąć go pod uwagę jako opcję równie ponadczasową, choć w tej chwili ustępującą popularności garniturom w kolorze navy blue. Granat i grafit to jednak nie wszystko. Miłośnicy klasycznej męskiej elegancji do wyboru mają oczywiście więcej kolorów. Jednym z nich jest kolor popielaty. To garnitur, który w letnim słońcu prezentuje się fenomenalnie, przepięknie dopasowując się do letniej atmosfery. Warto jednak pamiętać, że z uwagi na swój kolor ma on charakter letni, co nieco zawęża jego uniwersalność i być może garnitur ten skierowany jest do bardziej zaawansowanych użytkowników elegancji, ponieważ nie spełnia tego pierwszego opisanego przeze mnie postulatu, czyli elastyczności, możliwości wykorzystania w rozmaitych miejscach. Zimą ten garnitur prezentuje się nieco gorzej niż garnitury ciemne, których kolory bardziej pasują do atmosfery otoczenia. Wielu panów młodych pyta mnie, czy w garniturze z wełny nie będzie im gorąco. Być może dobrze byłoby na przykład uszyć garnitur lniany, który dobrze sprawuje się w temperaturach letnich. Moja opinia jest taka. Owszem, z wielką przyjemnością noszę garnitury lniane, moherowe czy z fresko, ale te pojawiły się w mojej garderobie, kiedy ta była już rozbudowana. Stawiając na uniwersalność, postawiłbym na garnitur całoroczny z tkaniny w gramaturze między 220 a 260 gram. Nie przesadzaj, wytrzymasz. Jest taki merynos Shrek, który kiedyś zgubił się na pastwiskach w Australii, znaleziono go dopiero po kilku latach. Mu jest gorąco, tobie nie jest. No dobra. Jeśli to, czy w ubraniu będzie Ci gorąco, to naprawdę kluczowe kryterium przy okazji doboru garderoby ślubnej, to klasyczna męska elegancja również ma tutaj pewne rozwiązanie. Oczywiście pierwszy nasuwa się garnitur lniany, który jednak ze swojego doświadczenia odradzam.
Wszystko dlatego, że naturalne właściwości włókien lnianych są takie, że tkanina z nich zrobiona będzie się gniotła. I wygląda to bardzo urokliwie i zupełnie w porządku, ale ślub i wesele to impreza długa i wypada, aby pan młody, niezależnie od liczby wzniesionych toastów, dotrwał do końca. Dlatego garnitur z lnu, mocno pognieciony w łokciach, przy pachach, w pachwinach i z tyłu kolan, może wyglądać na bardziej zmęczony od pana młodego, a tego chcielibyśmy uniknąć. Dlatego dużo lepiej jest zwrócić uwagę na tropik. To tkanina, którą charakteryzuje otwarty splot, który umożliwia dostęp powietrza, co noszący garnitur odczuwa przy każdym podmuchu wiatru, ale także podczas szalonych tańców na środku weselnego parkietu, co dla pana młodego oczywiście jest czynnością obowiązkową. W portfolio rozwiązań na lato klasycznej męskiej elegancji znajduje się także wełna kóz moherskich, popularnie nazywana moherem. To tkanina bardzo luksusowa, która z uwagi na swoją cenę najczęściej pojawia się w ofercie krawiectwa miarowego, a nie ubraniach RTW, czyli ready to wear, kolokwialnie nazywanych ubraniami z wieszaka. Kto wie, być może kiedyś nagram odcinek także o wełnie z kóz moherskich. Ja wiem, ta historia o przewiewności i splocie tropiku może wydawać się tak piękna, że niemal na pewno nieprawdziwa, ale fakty są takie, że właśnie nagrywam przez tropik i wszystko widać.
Wow!
No to po robocie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że po raz kolejny byliście ze mną. Cieszy mnie fakt, że coraz więcej osób chce poznawać świat alkoholi, świat klasycznej męskiej elegancji i ogólnie styl życia współczesnego mężczyzny. Jeśli te treści się Wam podobają, pamiętajcie, że pod wideo znajdziecie przycisk subskrybuj, a także dzwoneczek, które sprawią, że nie przegapicie kolejnych odcinków. A jeśli to dla Was za mało, pamiętajcie, że jestem aktywny na Insta, jestem aktywny na TikToku, gdzie dopiero zaczynam, ale idzie mi całkiem nieźle i jestem też aktywny na fejsie, gdzie znajdziecie wspaniałą grupę moich sympatyków Klika Dzika, gdzie dziki i sarenki codziennie dyskutują na temat stylu życia współczesnego mężczyzny, nie ograniczając się tylko do ubrań i alkoholi, ale poruszając także takie tematy jak gastronomia, sport czy podróże. Zachęcam Was do tego, aby dołączyć, bo naprawdę warto, a tymczasem żegnam się z Wami klasycznie WDIDZ, czyli wielkie dzięki i do zobaczenia!